Halo, halo, widzę, witam bardzo serdecznie, czekajcie, z tej strony Zakrzak, no i mamy dzisiaj 31 sierpnia oraz jak to codziennie pokażę wam nowy sklep Fortnite. Widzowie, jeszcze zanim zaczniemy, chciałem powiedzieć o tym, żebyście zasubskrybowali kanał, jak tego nie robicie, koniecznie, bardzo za to dziękuję. Widzowie, lecimy po 84 tysiące, więc jak ktoś nie ma suba, zostawcie suba, będzie super. Oraz oczywiście dodaję tutaj do znajomych kilka osób, które zaprosiły, więc chcecie się znaj, to mnie widzę zaprosić, ja codziennie przyjmuję. Widzowie, jeszcze jedna informacja przed sklepem, dzisiaj między 7 a 8, może o 7, może o 8, rozpocznie się stream u mnie na kanale, będziemy streamować, bo jest aktualizacja, ostatnia aktualizacja duża przed, widzowie, startem nowego sezonu 17.50, więc na pewno będzie się działo. Dobra, przechodzimy do sklepu, możecie użyć kodu ZAKRZAKYT, jeżeli chcecie, bardzo za to dziękuję. Tak swoją drogą, mega, mega wielkie dzięki, no i patrzymy, co mamy w sklepie, a dzisiaj mamy, widzowie, skiny, zestaw pod tablicą, jest to oczywiście zestaw tutaj z Nike'a, widzowie, Nike, Jordany, słuchajcie, po pierwsze, Clutch, widzę, skinek Clutch, szara wersja, różowa wersja, żółta wersja oraz wersja czerwona. No moim zdaniem, szczerze, widzowie, te skiny są totalnymi kozakami. W sensie mam je oba, częściej gram tą babeczką, ale ten gościu też jest spoko. W sensie on jest taki giga spocony, nie? Tak mi się kojarzy, ale no naprawdę widzę skiny, tutaj Jordany, powiem wam szczerze, to są skiny, które są moim zdaniem takie naprawdę... Ja lubię takie, wiecie, takie skiny właśnie wzięte z realnego świata. To mi się mega podoba, jak są tak przeniesione, wiecie, tutaj Jordany, wszystko, no eleganckie, eleganckie, widzę, mamy te skinki, zestaw pod tablicą, napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba, a my przejdźmy do emotek. Po pierwsze, emotka kosze, rzucanie piłką oczywiście do kosza. Po drugie, flex, to taka bestia, widzowie, oraz koszykarskie stłuczki za 500 z piłką koszykową. Idziemy dalej, powrót mgły, widzowie, oczywiście mgła ma 4 style, bo niedawno dostała 2, w sensie może nie tak niedawno, ale było to, no ile, kilka miechów temu, coś takiego. Po pierwsze widzę mgła różowa, po drugie mgła diablica, po trzecie mgła tutaj taka z pomarańczowymi włosami oraz mgła taka druga wersja jakby z tymi rogami. Widzę, no moim zdaniem mega spoko i plecak też się zmienił, bo możesz mieć czerwony, złoty bądź czarno taki pozłacany. Moim zdaniem kozak, elegancko to wygląda. Mamy też kilof gwiazdeczka, 3 style, różowo-czerwony, złoty oraz czarno-złoty. Widzę, fajnie, fajnie, że ma 3 style, to tak, no dodaje mu takiego, wiecie, można sobie zmieniać, to jest eleganckie. I idziemy dalej, czerwony rycerz, ten skin to mi się kojarzy, widzę, ze starymi sezonami, słuchajcie, totalnie, naprawdę. Był kiedyś taki Sfenos, czy jakoś tak się nazywał ten gracz i on właśnie grał cały czas tym skinem i mi się mega kojarzy właśnie z tym Sfenosem. Idziemy dalej, karmazynowy kilof za 800 fałdolców, zimowa wersja jego była chyba rozdawana za darmo w prezentach, jeżeli się nie mylę. Jakoś tak to było, że zimowa wersja tego kilofa była za friko. Tu możemy kupić czerwoną za 800. Mamy również agenta chaosu, widzowie, za 1500, on ma dwa style, taki z maską, bądź jak zdejmie maskę, to Jest taki olejowy, coś w tym stylu, widzowie. Idziemy dalej. Kosa chaosu za 800 oraz widzę lotnia, przepraszam, czarny szlam, skórka do broni za 500. Mamy również mroczną sercą, a tutaj anielicę. Mamy, widzę, Voyagerkę, znaczy mroczną awangardzistkę. Ogólnie jest też ciemny Voyager, czy jakoś tak się nazywa, z karnetu bojowego z trzeciego sezonu. A ten skin był też właśnie związany z trzecim sezonem, tylko że on był właśnie w wersji damskiej, znaczy wydaje mi się, że w damskiej, do właśnie kupienia. Idziemy dalej, mamy emotki, zostaw drzwi otwarte, widzowie, za 500, zabawa za 200, rączki również za 200 i widzowie ostatnia emotka, czyli wariatuncio za 500, to jest git. Kiedyś były takie klipy z tym, że o, właśnie w tym momencie jakieś pompy, ktoś dał albo snajperki i były takie montaże z tym. Dalej mamy, widzę, J Balvina w sklepie, emotkę J Balvina oraz krążownik J Balvina, Mike Lowry, czyli Will Smith, w sensie, no Will Smith wcielił się w rolę tej postaci. Pałasze postrzeleńca, widzę, kilofy podwójne. Dalej mamy Master Chiefa z emotką guźle, Mortiego, widzę Wonder Womankę, pakiety się z tego co widzę nie zmieniły. I jutro jest 1 września, widzowie. Czyli nowa ekipaka. Tak, nowa ekipaka. 1 września. Pozdro. Kurczę, widzę, koniec wakacji niedługo. Dobra, widzę, słuchajcie, subskrybujcie kanał, możecie użyć kodu ZAKRZAKYT. Oczywiście o 7 czy tam 8 widzimy się na streamie z aktualizacji. No i wbijajcie na Discord, Insta, linki w opisie, strzelcie łapkę w górę. A ja wam dziękuję za oglądanie, życzę wam dobrego dnia, no i pewnie jak to oglądacie, to już jest aktualizacja, więc wbijajcie na streama. Trzymajcie się, elo elo, bye bye, cześć, cześć, siemaneczko.